12:33, 18 września, 50-latka już od ponad 3 godzin przekłada. Przekłada z rączki do rączki, z półeczki na półeczkę. O, wystawę tutaj mamy coraz większą, także sroki, jak chcecie tutaj przylecieć i coś ukraść, to proszę bardzo. Przez okno można wlecieć, nieraz zostaje otwarte.
Ale popatrz, jakie są piękne torebki, bo wcześniej mówiłam o koronach mocy, klejnoty mocy, a teraz jeszcze torebki mamy też tutaj właśnie.
Jaki piękny dekolt. A, to już łańcuszki tutaj, a nie wiszą też łańcuszki i torebki.
Wiszą. A zobacz, jakie piękne są, także jakby u Marty, u twórczyni Koron Mocy, także jeszcze takie piękne torebki teraz przyszły, jeszcze są tutaj ten i ta jaka jest ładna.
Sklep tutaj mamy? A można to kupić u pani? Ale powiem ci, że pięknie ten biust wygląda, chociaż nie jest ani silikonowy, ani niepodniesiony.
Arkadiusz, przestań, ładnie zapakuję,
A powiem ci, że tak na luziku sobie tutaj w tym sweterku się tak rusza, kołysze.
żeby mi się... Ja tu sprzątam, ja tu układam, żeby mi się...
A sprząta, sprząta. Ona tak z miejsca na miejsce. Zobaczcie, jakie ma kapciuszki. Pokaż kapciuszki. No i to jest 51-letnia kobieta.
No ja porobiłam.
Nudzisz się?
Nie nudzę się, no składam, układam i...
A pokaż pazurki. Obgryzasz pazurki?
Nie, moje naturalne, proszę bardzo.
O, ale piękne, bez tipsów.
I patrzę czego...
Widać, że te dłonie są zapracowane, ale...
I powiem szczerze, że ja po prostu jestem taką osobą, która jak ma czegoś za dużo, to wydaje. I tak właśnie patrzę, co komu mogłabym dać.
A mi co mogłabyś dać?
Bo buziaka. Bo jak mam czegoś za dużo, to...
No to dawaj buziaka. Dawaj buziaka.